Siemandero! Witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave dziewięćdziesiąt trzy. Drugi dzień żniw u nas. Wjeżdżamy dzisiaj w jęczmień, atakujemy. E, oczywiście sam pójdzie po przeglądzie już. Ja codziennie przeglądam kombajn przed wyjazdem. E, zostały, wymien- zostały założone trzy nowe podbieraki łanu, bo no urwałem. <laughs> Pierwszy sezon mój koszenia. Pourywałem dwa podbieraki, jeden był, jednego nie było, jak go kupowałem. E, zakupiłem nowe podbieraki, założyłem i zrobiliśmy kosę, bo jedna stalka zobaczyłem, że jest wyszczerbiona, e, a dwie stalki mam luz. I w jednej stalce nie było po prostu tam, gdzie był ten luz, nie było, nie było po prostu kołka. Nie było po prostu przymocowane. No i nita żeśmy. No, nowe nity mam, także wiecie, wszystko tutaj zawsze z zapasem. Po prostu nowe nity pozakładane tam, gdzie były luzy, nowa stalka założona, nowa stara, bo mam kosę na części do sampusia nieużywaną i stalkę po prostu jedną sobie wziąłem nową. No nowa, no to jest nowa, tylko po prostu przerdzewiałe, tak? Zanitowaliśmy, założyliśmy, przesmarowany, gotowy do akcji, także rurę trzeba rozłożyć i lecimy po prostu z tym jęczmieniem. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło, jak to będzie sypało. Jęczmień Ella po kupowany z centrali nasiennej. Zobaczymy. Jęczmień to chyba kurde odda w tym roku. Tak samo jak u kolegi, co było wtedy, co siekłem. Powiem wam, że przejazd jeden zrobiłem tam od góry na dół i kurde zbiornik się zapełnił w trymiga. Niech tata szykuje tę przyczepę, bo kurde ja tu nie wyrobię. Tata tam furę szykuje tą, która nie była używana od dwóch lat już. Ale szykuje nadstawki, bo go poinformowałem, że jęczmienia to będzie w opór. I owsa będzie to samo. Ale owsa nie skoszę, póki nie opróżnię przyczep. Trzeba będzie opróżnić którąś przyczepę. Najprawdopodobniej pszenicę i dopiero kurde wjeżdżać w owiec, bo inaczej nie da rady.
A teraz kosa pięknie docina, bo tak to mi tu nie docinało w tym miejscu po lewej stronie. Bo te stalki latały, po prostu były luźne i był problem. Dlatego mówię, kombajn swój to jest coś pięknego, bo samemu sobie wyjedziesz, kiedy chcesz, to sobie pokosisz, ale trzeba się liczyć też z tym, żeby mieć trochę wiedzy mechanicznej, jak go w razie czego naprawić, klucze swoje, jakieś kurde narzędzia, bo bez tego ani rusz, powiem wam szczerze, najmować mechanika do byle czego, to się nie kalkuluje. Tak w moim przypadku, ja sobie umiem sam naprawić, nie jestem zależny od nikogo. Dlatego mam swoje maszyny, swój kombajn, swoje ciągniki, wszystko mam swoje, bo się nie boję po prostu tego. W tym roku mija, mija dziesięć lat, odkąd mam swój kombajn. W dwa tysiące piętnastym roku zaczynałem od Claasa Kompakta dwadzieścia. No a widzicie, a w tej chwili jest Sampuś. Że dziesięć lat to jest mój, tak naprawdę, którego długo trzymam kombajn, to jest trzeci, bo Claasa Kompakta dwadzieścia pięć ani tego Masejka nie liczę. Jakbym je liczył, no to jest piąty. I powiem wam, że no ten już jest trzeci sezon, Volvo było cztery sezony. No to mogę powiedzieć już na ten moment, że ten kosi więcej niż Volvo, a jest mniej awaryjny. Nie wiem, może ja na taki model trafiłem, ale ja miałem problem tam cały czas z tym, z tym headerem, z tym napędem, yy, napędem kosy, tak zwanym targańcem. Wiem, że nowy właściciel to zrobił i on już tego problemu nie ma. Ja się borykałem z tym problemem. Teraz już wiem dlaczego. Tam były po prostu złe śruby z tulejkami zastosowane i tyle. Odkąd go kupiłem.
O mordę. A w zeszłym roku tu nic nie było, pszenżyto było zasiane i wygniło wszystko. I nawet nie kosiłem. A teraz co jest, to jest. Zawsze się coś ukosi. Ale się kurzy, Boże. Jakbym ja nie miał tej kabiny, to już po wczorajszym koszeniu bym wyglądał. Dobra, nie będę mówił, bo jeszcze mi YouTube wstawi jakieś te... O, powiem krótko, jak Afroamerykanin, no, bym wyglądał. Po tych trzech kawałkach pszenica, zobaczcie tu jak się kurzy. Ten jęczmień. Tararararara. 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 Pośpiewamy se. Tutaj to wygniło przez te deszcze, niestety tu jest ten rozdołek i... Tak jak mi się kombajnik marzył i taki mam, kurde, muza gra, kamery są.
Od małego zawsze jaram się żniwami. Co roku kojarzą mi się z wakacjami. Kiedy lato w pełni wtedy
To coś mi się to radio rozłącza.
A teraz sobie wyobraźcie, jak będzie ten cały kawał aż tam odtąd do końca. Będę jeździł i jeździł, kurde, w jednej i w drugą. Ten zapach pszenicy, bo kiedyś był lepszy klimat żniw. Stary bizon mucił aż po świt.
This is not a phase, my dear. Time heals the moment, but our hearts were frozen, don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that
I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, five seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find the space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we wanted, happy after the fall. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all.
And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all.
Lie with me until the end. Tell me stories that I've heard a thousand and one times before. I bet. Let me fall into your eyes all over again.
I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, five seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find the space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we wanted, a happy after the fall, then I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. And I don't wanna change it all. No, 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 no.
Ta stoi, odwrócił się Fergusonkiem. E, jeden prawie już calutki zbiornik wysypany na przyczepkę. Teraz kosimy drugi. A jeszcze mi dwa kawałki duże jęczmienia zostały, także wiecie. Druga przyczepka pójdzie w ruch. I tak jak mówiłem, póki nie opróżnimy którejś, to owsa nie koszę, bo nie będzie nawet gdzie wyładować. Trzeba będzie workować to, to najszybciej i już. Jakoś Franca mi jeszcze mucha wpadła. Ale leci ten jęczmień, kurde mole.
Ale się kurzy, mój Boże. A co by było, jakbym kabiny nie miał? Ale się sypie, kurka, wódka. No i kosimy już tutaj następny kawałek. Ten jest jeszcze ładniejszy. Tam gdyby to zboże na dole nie wygniło, to by było więcej, ale cieszę się z tego, że i tak jest jak jest. Tego jęczmienia będzie dużo, owsa też, to i trochę się sprzeda, i trochę sobie zostanie. Nie ma co płakać. Ale kurzy się niemiłosiernie. Jęczmienia to trochę będzie.
No i mamy ostatni rozładunek na dzisiaj. Jęczmienia, ostatni jest pole pokoszone, ostatni rozładunek. Do przodu! Dobra! A zbiornik pełny. Zobaczcie. Oby weszło! Zobaczcie, ziarna mało to ubywa, bo już na ten zaczął przelatywać. Masejek w odwozie się sprawuje idealnie. Siły mu nie brak. Ciekawe, czy wejdzie? Mam nadzieję, że wejdzie. A ty chciałeś na przyczepkę samochodową sypać. Ciekawe, na którą by weszło. Na tę moją może dwu, dwu te. Na tą dwuosiową, jakbym jeszcze podwyżki kupił. To może by i weszło.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Posypało. Kurde, chciałem nagrać zakończenie. Padła mi kamera w kombajnie. Nie mogłem dla was nagrać zakończenia filmu. No i teraz nagrywam tutaj już z mojego, mojej kurde bazy tajnej. <laughs> No cóż no, jęczmień posieczony. Z plonu jestem nadto zadowolony. Jest tego od cholery. Jeszcze został mi owiec, ale tak wam mówiłem, <coughs> żeby owiec skosić, no to muszę opróżnić jedną przyczepę, chociaż pszenicę. Wtedy możemy wjechać w owiec i kosić. Pszenicę sobie zworkuję, mam nadzieję, że jutro i będę miał z głowy. Także możemy wtedy dokosić owiec, ale no już też dzwonią ludzie, dzwonią znajomi, kiedy przyjadę. A też się może trochę przedłużyć. Także to było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.